Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsza spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I, ot- i otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie. Ta uroczystość cała jest dobrą nowiną. Jedną wielką, cudowną wiadomością. Zobaczcie, mnie to, mnie to trochę zdumiewa, ci, ci trzej mędrcy. Bez G P S-a, bez nawigacji, bez mapy. Po drodze, wiecie, nie ma stacji benzynowej, żeby się zatrzymać na kawę. Nie ma hotelu, gdzie przenocować. Jedziesz gdzieś. I oni mieli jakąś gwiazdę. Rozumiecie? Gwiazda jakaś. Coś na niebie tam świeci. Jedyny nawigator. I zasuwali setki kilometrów. Mogli ich okraść po drodze, pobić, nie wiem, zgwałcić. Różne rzeczy mogłyby się dziać. Zasuwali.
Co ich ciągnęło? Co ich tak niepokoiło, że szli? Zobaczcie, co oni zrobili. Przyjechali, wleźli do szopy, zobaczyli dzieciaka, pokłonili się, oddali dary i do domu. Setki kilometrów tylko po to, żeby się ukłonić. Ja wam mówię, że to jest, cała ta uroczystość jest jedną wielką, dobrą wiadomością. Byłem kiedyś w D P S-ie dla emerytowanych aktorów. Widziałem tam bolesny obrazek. Siedziałem z jedną panią, rozmawiałem. Ona zrobiła herbatę i robiła mi tą herbatę z piętnaście minut. Kawę swoją robiła mniej więcej tyle samo czasu. Tak długo. Powoli, z namaszczeniem. I jak usłyszała dzwonek, to się tak poruszyła, mówi, słyszysz? To jest dzwonek na obiad. To jest jedyne, na co tutaj czekamy. Kiedy siostra zakonna zejdzie, zadzwoni dzwonkiem, wtedy się schodzimy, jemy obiad. Chwilę ze sobą rozmawiamy. I ja już na nic więcej nie czekam. Kiedyś byłam piękna, świeciły na mnie <clears throat> sceniczne lampy, a teraz wszystkie kamery zgasły, oklaski ucichły i już nic mnie dobrego nie czeka. Powiedziała mi, ja jeszcze mogę jeść to, tamto, siamto. Ale tu są koledzy, którzy, wiesz, mają cukrzycę, ten nie ma nerki, ten nie ma tamtego. Oni mogą już tylko te kleiki takie. Oni nawet na to nie czekają. Właśnie cały ból, cały dramat człowieka polega na tym, że kiedy wygasa nadzieja, kiedy na niebie jest ciemno. I na tym polega chrześcijaństwo, bracia i siostry, że my mamy prawo czekać. To, co powinniśmy, co możemy dać światu, to czekać. Zobaczcie, o czym mówi dzisiejszy psalm. Przepiękny jest. Nie wiem, czy słuchaliście tego. To jest tak. Wyzwoli bowiem biedaka, którego wzywa. Czyli uratuje tego, Tego człowieka, który, który krzyczy, wrzeszczy, mam już dość, dość, już nie wytrzymam. Dla niego jest dobra wiadomość, że nadchodzi ten, który twoje, człowieku, łzy osuszy. Który ciebie przytuli i powie, koniec tego, koniec twojego bólu, koniec twojej samotności, koniec wszystkiego tego, co, tego, co przeżywasz. Ubogiego, który nie ma opieki. Jest mnóstwo takich ludzi, którzy już nie mają na co liczyć, którzy patrzą na swoje życie, przeżyli to swoje życie i stwierdzają, nie ma, nie ma już perspektyw. Już jest wszystko pozamiatane. Moje życie przeminęło, przefrunęło przez palce. Tyle błędów popełniłem. Ten psalm o tym mówi. On takiego człowieka uratuje. Zmiłuje się nad biednym i ubogim. Nędzarza. Nędzarza ocali od śmierci. Są na tym świecie nędzarze. Ludzie, którzy, którzy mówią, moje życie jest tragiczne, złe. Wszystko, co mnie czeka, to już tylko piekło i śmierć. A Ewangelia mówi, nieprawda. Nieprawda. Oto się objawił ten, który, który mówi, twoje życie dopiero się, człowieku, zaczyna. Zobaczcie, że błędem chrześcijan, chrześcijaństwo się kończy wtedy, kiedy my przestajemy czekać. Wiecie, jak Żydzi świętowali Paschę? Jak oni świętowali Paschę, my też, my powinniśmy w taki sam sposób. Mieli drzwi otwarte. Tu siedzieli, spożywali ten posiłek liturgiczny, święty, ale drzwi były otwarte. Dlaczego? Bo oni czekali, że za chwilę, podczas tej Paschy, może przyjść Mesjasz i nas wyprowadzi do radości wiecznej, do, do tańca. Ja nie wiem, może my powinniśmy w tej kaplicy otworzyć, otworzyć drzwi. On tu zaraz przyjdzie. Nie? Czy ty czekasz na cud? Czy ty czekasz na cud? To jest chrześcijaństwo. Czekać na cud. Na rzeczy, na rzeczy przedziwne. To jest to, co bracia i siostry poruszyło tych jakichś trzech mędrców, królów, kim tam oni byli. Zobaczcie. Oni zobaczyli gwiazdę i mówili, świat się zmieni. Życie się zmieni. Wszystko będzie inaczej teraz. Trzeba iść do Niego i być po Jego stronie. Zobaczcie, zobaczcie, oni zobaczyli gwiazdę i stwierdzili, że jakiś król się rodzi. To, co się dzieje w kosmosie, ma związek z tym, co tu na ziemi.
W dzisiejszych czasach, jak spotkacie kogoś, kto w coś mocno wierzy, zobaczcie, ludzie się dziwią. Nie mogą się nadziwić, że spotykają kogoś, kto, kto w coś wierzy. Bo taki ktoś, kto w coś wierzy, no to jakoś żyje. Jeżeli ty głośno będziesz mówił, że wierzysz, to na początku ludzie się będą ciebie bali. Tak? Będą na ciebie patrzeć trochę jak na... Będą ostrożni strasznie, jak na dziwaka. Ale zobacz, na czym polega różnica. Wystarczy zbadać to, w co on wierzy, to wtedy dokładnie wiesz, jakie będą jego reakcje, jeżeli wierzy naprawdę. To wtedy jesteś pewny, że jak zrobisz to, to on zareaguje tak, a jak zrobisz tamto, to on zareaguje tak. Jest coś pewnego, jakiś punkt odniesienia. A ktoś, kto nie wierzy, nie ma punktu odniesienia. Dlatego religia, tak naprawdę każda religia jest takim poszukiwaniem rzeczy stabilnej, rzeczy pewnej, nie, niezmiennej. I o tym mówi ta uroczystość. Ci trzej królowie poganie, oni znaleźli, mieli jakieś odniesienie do Boga. I o tym mówi Sobór Watykański drugi, nie wiem, czy wiecie, że Bóg w różnych religiach, w różnych duchowościach zostawił kawałeczek siebie. Fragmenty Słowa Bożego. On gdzieś tam się ukrył. Gdzieś tam jest. I to jest to coś, czego, czego dusza ludzka, ludzka potrzebuje, za czym tęskni, za, za czymś, co jest pewne, nieruchome. Oni za tym zatęsknili. I ty za tym tęsknisz. Za czymś pewnym. Twoje dzieci za tym tęsknią. Za czymś pewnym. Za tym, że moi rodzice, że ich miłość jest pewna. Że ja nie, nie muszę wątpić w to, że moi rodzice mnie kochają. Że ja mogę nawet popełnić błąd. Mogę zrobić coś złego. Odpowiedzią będzie miłość. Taki jest Bóg. Po to się narodził Syn Boży, żebyś miał pewność, że Bóg ciebie kocha. Po to się narodził Syn Boży, po to umarł i zmartwychwstał, żebyś miał pewność, że twoja śmierć, jakakolwiek nie będzie, oznacza życie wieczne. Oznacza radość. Oznacza dom Ojca Niebieskiego.
Że nawet zła nowina, która cię dotknie, oznacza radość. Że jest Bóg. Ta uroczystość, ona się nie nazywa Trzech Króli. Zobaczcie, jak my mówimy, jest takie niebezpieczeństwo sprowadzić tą uroczystość do Trzech Króli, do takiej, do takiej skazki, do, do bajeczki takiej o, o trzech panach na wielbłądach tam. Ta uroczystość się nazywa Objawienie Pańskie. To znaczy, że Bóg nie chce pozostać w ukryciu. Że tajemnica twojego zbawienia to nie jest coś, czego ty nie rozumiesz, nie znasz. A to jest coś, co Bóg chce ci objawić, żebyś wiedział, żebyś miał pewność, żebyś się mógł na tym oprzeć jak na skale. Żebyś się po prostu nie bał. Bóg przychodzi dzisiaj i mówi, chrześcijanie, czekajcie. Czekajcie. Chrześcijanin to jest ktoś, kto czeka na Boga, który przyjdzie i pobłogosławi tej ziemi. Tej ziemi, która często rodzi ciernie, rodzi ból, konflikty, rodzi inne rzeczy. A my czekamy na Chrystusa. Na tym, że On się zjawi w tym roku, teraz. Ja wam chcę przypomnieć o istocie naszej wiary. Zobaczcie, my wyznajemy to co niedziela. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wiesz, co to znaczy, że powróci? To znaczy, że może być, że już za chwilę, za godzinę przyjdzie i powie, zapraszam do domu. Koniec ze złem, z cierpieniem, umieraniem. To jest nauka Kościoła, ja wam mówię. To może być już za godzinę, już, już za godzinę. Możemy nie zdążyć skończyć tej mszy, a on przyjdzie i się świat skończy i powie, przyjaciele moi, zapraszam do domu, do radości wiecznej. Zapraszam. To może być jutro. To może być za chwilę. Ja się pytam, czy ty czekasz? Mnie osobiście ta, ta uroczystość, te czytania napełniają ogromną radością. Jak ja słyszę, wyzwoli biedaka, którego wzywa. To znaczy, że Bóg obiecuje. To jest Jego słowo. To słowo oznacza rzeczywistość. On chce przyjść. Jest tu jakiś biedak? Ktoś dzisiaj cierpi? Czy ktoś z was cierpi? Chrystus mówi, ja chcę do ciebie przyjść. Chcę przyjść do twojego życia i chcę napełnić cię radością. Jeżeli dzisiaj ty się czujesz kimś takim, to jesteś jednym z trzech królów, który, który widzi gwiazdę. I on mówi, chodź, ruszaj w drogę. Przedzieraj się przez ciemność. Bez G P S a, bez, bez konkretów. Jedno tylko masz. Oni mieli tylko tą gwiazdę, która świeciła w nocy. A ty masz to słowo, tę dobrą nowinę.
To że, to, że Bóg ci ogłasza, że Jego aniołowie ci ogłaszają, jest dobra nowina dla ciebie. A ty mówisz, ale ja żyję w grzechu ciężkim, ale ja tam, nie wiem, w związku niesakramentalnym, ale ja coś tam, coś tam, zabiłem człowieka, nie wiem, ale ja ćpam. Ale Chrystus nie przyszedł do pobożnych. Ci trzej królowie byli poganami, oni tam składali dzieci w ofierze. To były takie ludy. I im została dana gwiazda. I im. Zobaczcie, przyszli do Jerozolimy, do pobożnych Żydów. Trafili do pobożnych, którzy otrzymali to samo słowo. I ci pobożni się przestraszyli. I oni nie poszli do Betlejem. Jedni i drudzy, każdy z was dzisiaj otrzymuje dobrą nowinę. Przypominam słowa papieża Franciszka. Nadchodzi rok jubileuszowy, on się rozpoczął, rok nadziei. Przeżywać rok nadziei oznacza oczekiwać, czekać. Nie musisz nic robić, ale czekaj. Tęsknij. Oczekuj na interwencję Boga. Ona będzie. On chce przyjść do tych, którzy na Niego czekają, którzy tęsknią. Ja Ciebie zapraszam, śpiewaj kolendy głośno, śpiewaj je z radością. Tam jest mnóstwo dobrej nowiny, tam jest mnóstwo prawdy w tych kolendach, w tych tekstach. Mnóstwo prawdy, mnóstwo dobrej nowiny. I błagam Cię, wyjdź stąd i patrz w niebo. Stamtąd przyjdzie Pan zabrać nas do domu. Oby jak najszybciej. I może warto, żebyś stąd wyszedł i, i, i przekazał komuś tę wiadomość. Ten ktoś wcale nie musi zacząć chodzić do kościoła. Może czekać. Ja pamiętam, jak ja do tej pani aktorki powiedziałem, życie wieczne się zaczyna. Ona się zatrzymała w tym, a łyżeczka jej tak zadrżała. Ja mówię, nadchodzi życie wieczne. Wszystko najlepsze przed tobą. Wiecie, że ona zaczęła płakać. Czegoś takiego potrzebujesz ty, potrzebuje twój syn, potrzebuje ten świat. Cała ta uroczystość jest obietnicą, jest nadzieją. Śpiewaj Panu i czekaj. Czekaj na Jego przyjście.